Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj jest trzeci dzień naszego wyzwania i bardzo Was serdecznie zapraszam na kontynuację porządkowania kuchni. Jak widzieliście, w pierwszej kolejności wyciągnęłam blachy i kratki z piekarnika, jak również zabrałam z kuchenki gazowej i w wannie z ciepłą wodą z dodatkiem proszku do prania, żeby jak najdłużej się moczyły. Jeśli oczywiście macie obawy, żeby się Wam wanna nie porysowała, to wyłóżcie sobie ją ręcznikiem. Na szczęście moja jest taka, że się nigdy nic z nią nie robi, więc spokojnie mogę wkładać bez żadnego zabezpieczenia. Kolejną rzeczą, jaką starałam się dzisiaj zrobić, to jest wyczyszczenie szafek, czyli jak zwykle wszystko wyciągałam, przemywałam swoim uniwersalnym płynem, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. Ja tutaj w dalszym ciągu mam jeszcze dodatek alkoholu, po prostu chcę wykorzystać ten płyn do końca. Jeśli miałam jakąś plamę, która nie chciała zejść, pomagałam sobie magiczną gąbką.
Every moment with you, I'm walking on air, and every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for, crazy for love, crazy for love. I found a miracle, I found the dream. Living is beautiful with you and me. I found a miracle, I found the dream. Living is beautiful with you and me. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for, you know I'm crazy for, crazy for love. You know I'm crazy for.
Jeśli również jesteście właścicielami cargo i Wasze półki niestety nie wyglądają najlepiej, jednak trzeba je lepiej doczyścić, wyciągnijcie je i również możecie sobie je namoczyć, tak samo jak blachy z piekarnika i zdecydowanie dużo, dużo łatwiej wszystko się Wam doczyści.
I'm fed up with your lies, so don't come You know you hurt me bad and I have scars. I need some time to heal, so don't come over. Don't even bother calling, just get lost. I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done. I'm fine on my own. And boy, your pretty little lies are getting old. All the nights I have wasted on you are gone, 'cause we are through.
Nie będę Wam pokazywała każdej jednej szafki, ponieważ ten filmik trwałby naprawdę bardzo, bardzo długo. Chciałam Wam pokazać takie, wydawało mi się, najistotniejsze momenty. Jeżeli chodzi o szuflady, to wyciągałam wszystko, odkurzałam okruchy i później już normalnie płynem i starałam się tak naprawdę każdą rzecz przetrzeć.
Calling, I'm tired of waiting for you to change into someone, someone who can love me. But you play me like there's no tomorrow.
Jeśli chodzi o całkowity czas sprzątania mojego dzisiejszego, to jest w granicach trzech godzin.
I have scars. I need some time to heal, so don't come over. Don't even bother calling, just get lost. I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done.
I tutaj chciałam Wam pokazać mój nowy durszlak, silikonowy, składany. Zajmuje bardzo mało miejsca, także jeśli kiedyś będziecie mieli w planach kupienie, to jak najbardziej polecam właśnie taki.
All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through. Your lies are getting old, but I'm getting stronger. You think that my bed's getting cold, huh? But it's feeling warmer. Your lies are getting old, but I'm getting stronger. I'm getting stronger. 'Cause I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done. I'm fine on my own. And boy, your pretty little lies are getting old. All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through. All those late nights I waited for you, they're gone 'cause we are through. 'Cause we're through.
Emptied out my soul. You've heard it all before. Honest, but I know. Oh, left these years ago.
W związku z tym, że w moim płynie znajduje się alkohol, nie musiałam dodatkowo jakoś dezynfekować tych koszy. Jeśli nie posiadacie takiego płynu, możecie spokojnie odkazić sobie wrzątkiem.
What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? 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 When everything's said and done,
Po wyczyszczeniu wszystkich szafek wewnątrz zajęłam się piekarnikiem i kuchenką. Użyłam do tego płynu robionego właśnie typowo do czyszczenia piekarników. Przepis znajdziecie w opisie.
out in the unknown, story took us
Kiedyś już też wspominałam, że jeśli macie problem z takimi małymi brązowymi kropeczkami, które bardzo ciężko schodzą, możecie zawsze użyć sobie nożyka do płyt indukcyjnych. Uważam, że to jest fantastyczna sprawa, nie rysuje powierzchni, a naprawdę te irytujące kropki bardzo, bardzo szybko znikają.
to love. When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love?
I tu Wam nie będę pokazywała, jak dokładnie czyszczę te kratki i blachy, ponieważ był osobny filmik na ten temat, więc jeśli kogoś to <laughs> jakoś dodatkowo interesuje, to oczywiście zapraszam do obejrzenia. Po umyciu kuchenki, aby wyglądała prawie jak nowa, używam odrobiny oleju. I jeszcze chciałam Wam wspomnieć, jeżeli chodzi o czyszczenie piekarnika, warto jest po popsikaniu w środku tym płynem nastawić go na pięćdziesiąt stopni, dosłownie na minutkę, dwie. Mam wrażenie, że dzięki temu ten płyn jeszcze lepiej działa.
What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love?
Kolejną rzeczą, za jaką się wzięłam, to jest czyszczenie frontów i tutaj używam sobie mieszanki octu z płynem do mycia naczyń w proporcji jeden do jednego. Bardzo dobrze odtłuszcza. Dodatkowo wspomagam się magiczną gąbką. Następnie przecieram to wilgotną ścierką, ponieważ to się dość mocno zaczyna pienić. I już na sam koniec używam ściereczki z mikrofibry do okien z wodą destylowaną.
No, we run the show.
I tutaj, gdy chciałam wyczyścić drzwiczki piekarnika z zewnątrz, okazało się, że w środku znajdują się małe kropki i tutaj mąż pomógł mi pozbyć się tej szyby. Powiem Wam, że odkręcałam tą szybę w kuchni letniej i zdecydowanie tamto rozwiązanie jest dużo łatwiejsze niż to. Tutaj jedna osoba, powiem Wam, mogłaby mieć problem z tą szybą.
Shine a little tonight. Shine a little tonight.
Jak widzieliście, naprawdę warto od czasu do czasu jest tą szybę odkręcić, bo nawet tam, gdzie my tego nie widzimy, gromadzi się dość spory brud.
Let's hit the club, time to make a move. Make a move. Uh, we got it late,
Teraz zajęłam się płytkami. Tutaj również używam sobie tej mieszanki octu i płynu do mycia naczyń.
and that beat is hypnotizing.
I najpierw magiczną gąbką, a później chciałam tak jakby troszkę lepiej doczyścić fugi. Użyłam sobie takiej szczotki, którą zazwyczaj kupuje się do mycia naczyń. Ja mam dwie, jedną właśnie typowo do takich rzeczy.
Shine a little tonight.
Na koniec, aby nie było smug, popsikałam wodą destylowaną i przemyłam ścierką z mikrofibry.
We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little tonight. Oh, shine a little tonight. Oh yeah, we can shine, we can shine, shine a little tonight.
Magiczną gąbką również przemyłam zlew.
Shine a little.
I od razu Wam powiem, że jeśli chodzi o to wyzwanie, to jest jednak dość dużo jak na jeden dzień, więc spokojnie możecie sobie to rozłożyć na dwa. Nic się absolutnie nie stanie, także pamiętajcie też, że my się nie mamy tutaj zamęczyć, przemęczyć, tylko mamy po prostu trochę skorzystać z okazji, że jest to wolne.
Just sitting there on my chair.
I na koniec umyłam podłogę.
You, you don't.
Także mam nadzieję, że troszkę motywacji znaleźliście i do jutra. Trzymajcie się, pa pa!